Dzień dobry wszystkim. Witam na kanale Adwentyści Gdańsk. Kolejna pobudka poranna. Dzisiaj zapisana jest w Ewangelii Łukasza w siedemnastym rozdziale. I tam przeczytamy historię od jedenastego do dziewiętnastego wersetu. A w drodze do Jerozolimy przechodził pomiędzy Samarią i Galileą. Gdy wszedł do pewnej wioski, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych mężów, którzy stanęli z daleka i podnieśli swój głos, mówiąc: Jezusie, Mistrzu, zmiłuj się nad nami. A gdy ich ujrzał, rzekł do nich: Idźcie, ukażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Jeden zaś z nich, widząc, że został uzdrowiony, wrócił donośnym głosem, chwaląc Boga, i padł na twarz do nóg jego, dziękując mu, a był to Samarytanin. A Jezus odezwał się i rzekł: Czyż nie dziesięciu zostało oczyszczonych? A gdzie jest dziewięciu? Czyż nikt nie znalazł się, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? I rzekł mu: Wstań, idź. Wiara twoja uzdrowiła cię. Piękna historia. Moglibyśmy wyciągnąć z niej dużo bardzo ciekawych wątków, ważnych myśli, ale dzisiaj chciałbym skupić się tylko na jednej kwestii, a mianowicie na wdzięczności. Czy dziękujesz Panu Bogu za to, co otrzymujesz od Niego każdego dnia? Czy może już przyzwyczaiłeś się do tego, że masz co jeść, masz gdzie mieszkać, masz w co się ubrać? To jest przecież wszystko normalne. Ktoś może powiedzieć, ale ja na to wszystko sobie zarobiłem. Ja to własną pracą rąk osiągnąłem. Ale Pan Bóg mówi w piątej Księdze Mojżeszowej, mówi, pamiętaj, że to Bóg daje ci siłę do zdobywania bogactwa. Wszystko, co w życiu mamy, i pochodzi od Boga. Nastąpił też pewien moment w naszym życiu, przynajmniej w większości, w przypadku większości z nas, kiedy Chrystus stanął na naszej drodze, mówiąc tak obrazowo, nie, nie mówię dosłownie fizycznie, kiedy poznaliśmy Ewangelię, kiedy zrozumieliśmy, co Jezus dla nas zrobił, i to spowodowało zmianę w naszym życiu. Czy jesteśmy Bogu wdzięczni za to, że mieliśmy przywilej Go poznać? Że nie tkwimy dłużej w kłamstwie i w nieświadomości? Czy jesteśmy Bogu wdzięczni za to, że rozwiązał różne nasze problemy? Różne jakieś sytuacje, z którymi nie radziliśmy sobie?
Czy jesteśmy jak tych dziewięciu trędowatych, czy jak ten jeden, który wrócił? I zwróćmy uwagę, jaka była różnica między nimi. Nie tylko taka, że ten przyszedł i podziękował, a tamci nie. Kim było pozostałych dziewięciu trędowatych? Byli Izraelitami. Pochodzili z ludu Bożego. Natomiast Samarytanie to byli ludzie z marginesu społecznego, gorsi nawet niż, yy, niż kobiety, które w tamtym czasie to, to były wcielonym złem i, i rzeczą mówiącą. Gorsze niż niewolnicy, którzy byli jeszcze niżej w hierarchii niż kobiety. Nawet faryzeusze się modlili zawsze, każdego dnia. Mówię: Panie Boże, dziękuję Ci za to, że nie urodziłem się niewolnikiem albo kobietą. W taki sposób to było postrzegane. I, a Samarytanin był jeszcze gorszej kategorii. Żydzi nienawidzili Samarytan. Uważali ich za ludzi niegodnych zbawienia w ogóle. Kontaktowali się z nimi wyłącznie wtedy, kiedy musieli, kiedy nie było żadnej innej opcji, ale tylko wtedy, kiedy ym, potrzebno było coś załatwić, tak? Jakąś sprawę, głównie jakieś handlowe rzeczy, nie wiem, kupić jakieś owoce, chleb. Tak jak uczniowie udali się do sklepu, kiedy Jezus był w Samarii, siedział przy studni i ta kobieta z nim rozmawiała później. Oni poszli nakupić żywności, bo tylko tyle mogli, a tak to Samarytanie nie, nie, absolutnie. Trzeba ich omijać szerokim łukiem, to jest przeklęty naród. Natomiast tutaj Jezus zwraca uwagę, że ci święci, pochodzący z ludu Bożego, ci, którzy mieli wysokie mniemanie o sobie z racji tego, że należą do takiego narodu, do wybranego narodu, mesjańskiego narodu, oni jako, jako ci, których Bóg powołał do tego, żeby byli światłem tego świata, nie potrafili podziękować za uzdrowienie. Czy to jest możliwe, żeby nie zauważyli tego, że kiedy odeszli, zostali oczyszczeni? Dlaczego więc nie wrócili? Nie jestem prorokiem, ale wydaje mi się, na tyle, na ile czytam tą historię, że oni po prostu przyjęli to jako coś oczywistego.
Natomiast Samarytanin przyszedł z radością, wielbiąc Boga. Wiedział, że jest to łaska, którą otrzymał. Niezasłużona rzecz, dar od Boga, że Bóg okazał mu ogromną swoją miłość, która zmieniła całe jego życie, bo jako trędowaty był wyklęty ze społeczeństwa. Raz, że był Samarytaninem, a dwa, że był trędowatym, usuniętym całkowicie z życia społecznego. A Bóg przywrócił mu wszystko poprzez to uzdrowienie. Przywrócił mu godność osobistą, przywrócił mu rodzinę, przywrócił mu znajomych, przyjaciół, dał mu możliwość podjęcia pracy, normalnego życia, funkcjonowania. On to wszystko rozumiał, przyszedł i mówi: dziękuję, chwała Bogu, dziękuję Ci bardzo. Jezus mógłby tego nie skomentować albo powiedzieć tylko: wiara Twoja Cię uzdrowiła i tyle. Ale Jezus jednak zwraca uwagę na coś, co, co go zasmuciło, co go zabolało. Mówi, to tylko ten jeden przyszedł podziękować? A gdzie jest pozostałych dziewięciu? A jak jest z tobą, drogi słuchaczu? Czy potrafisz okazywać wdzięczność Bogu za to, co na co dzień otrzymujesz? Bo to, co ty uznajesz za rzeczy oczywiste, to są dary od Boga, o których inni marzą, żeby je mieć. Czy potrafisz okazywać wdzięczność? Serce, które nie potrafi okazywać wdzięczności, jest zepsute, jest zamknięte, jest nieodrodzone. Chrześcijanin, który rozumie, jak wiele zawdzięcza Bogu, zawsze będzie okazywać wdzięczność. To nie jest coś, co przychodzi nam z łatwością. To jest coś, czego musimy się uczyć. To jest coś, na czym świadomie musimy się skupiać. Bo tak łatwo w codzienności, wśród wielu obowiązków i problemów i wyzwań codziennego życia zapomnieć o tym, że Bóg przecież cały czas jest przy nas i On szczodrze otwiera swoją rękę, by błogosławić.
Pomyśl dzisiaj, za co możesz Bogu okazać wdzięczność. I w swojej modlitwie skup się dzisiaj na tym, żeby Mu za to podziękować. Postaraj się to zrobić w sposób bardziej szczegółowy. Nie tylko powiedzieć na przykład: Panie Boże, dziękuję Ci za, za chleb, za ubranie, za coś tam. Podziękuj konkretnie. Tak szczerze, z całego serca. Zastanów się, za co tak naprawdę możesz być wdzięczny. Jest wiele takich rzeczy, ale postaw sobie po prostu takie pytanie, za co dzisiaj mogę podziękować Panu Bogu tak szczególnie, gdybyś miał wybrać nawet jedną rzecz w ciągu całego dnia, za którą najbardziej jesteś wdzięczny. Przyjdź, podziękuj za to. Jeżeli będziesz to czynić każdego dnia, zobaczysz, jak zmieni się twoja osobowość, twoje podejście do życia, do innych ludzi. Staniesz się bardziej radosny i zaczniesz dostrzegać coraz więcej rzeczy, za które możesz Bogu dziękować. Szczęśliwy chrześcijanin to wdzięczny chrześcijanin. Pamiętaj więc, aby podziękować Panu Bogu za to, co otrzymałeś. Pomódlmy się. Panie Boże, chcemy Ci bardzo podziękować za tą pouczającą historię. Często modląc się do Ciebie przychodzimy z całą listą problemów i rzeczy do załatwienia. Panie Boże, to mi daj, Panie Boże, tu mi błogosław, Panie Boże, to zrób, Panie Boże, to zmień. Panie Boże, pomóż w tym i w tamtym. A jeżeli już za coś dziękujemy, to może jednym zdaniem i to by było na tyle. A przecież jest tak wiele rzeczy, za które możemy Ci być wdzięczni. Nawet Twoje słowo nakazuje: za wszystko dziękujcie. Taka jest bowiem wola Boża względem was w Chrystusie Jezusie. Panie, nie daj, abyśmy byli niewdzięcznikami, abyśmy potrafili dostrzegać Twoją szczodrość, miłość i łaskawość w każdym najdrobniejszym aspekcie naszego życia. I prosimy, abyś uczył nas, jak być Ci za to wdzięcznymi. Wzbudź tą wdzięczność, Panie, w naszych sercach. Wyostrz nasz wzrok i nasz słuch, abyśmy mogli widzieć i słyszeć te rzeczy, za które powinniśmy Ci dziękować. Nie daj, Panie, abyśmy przyjęli jako coś oczywistego to, co od Ciebie otrzymujemy, ale abyśmy każdego dnia z radością mogli Cię uwielbiać za Twoje błogosławieństwo. Począwszy od dzisiaj, prosimy o to z całego serca w imieniu Jezusa. Amen.
Ja również jestem Panu Bogu wdzięczny. Wdzięczny za Was, za to, że odwiedzacie nasz kanał, że reagujecie na te filmy poprzez lajki, poprzez komentarze. Zachęcam, aby nadal to czynić. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie nasz kanał i naciśnijcie też dzwoneczek, aby być na bieżąco z każdym materiałem, który będzie się pojawiał na naszym kanale. Każdy właśnie, kto zostawi lajka, czy komentarz, czy subskrypcję, sprawia nam bardzo wielką radość i pokazuje w ten sposób, że służba, którą wykonujemy, ma sens i że jest błogosławieństwem dla innych. Dlatego pamiętajcie o tym, bardzo proszę, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.